Chcesz uczyć się włoskiego? To posłuchaj dalej. Wiem, że nie każdy lubi uczyć się sam języka, bo przede wszystkim nie wie, czego się uczyć. Wiem, że często lekcje z lektorem są dużym problemem ze względu na brak czasu lub sztywno ustalony harmonogram spotkań, a życie lubi zaskakiwać. Wiem, że raźniej jest uczyć się w grupie, ale każdy idzie w swoim tempie i co zrobić w sytuacji, kiedy nie nadążasz.
Chcesz uczyć się włoskiego, ale za dużo tych ale?
Zacznij naukę w klubie włoskiego, który dostosowuje się do ciebie i twoich potrzeb. Po pierwsze, masz stałe wsparcie lektora, który pomaga na każdym kroku, odpowiada na pytania i pomaga ci stworzyć plan nauki. Po drugie, uczysz się, kiedy masz czas, dostęp do klubu masz również z pozycji swojego telefonu, więc możesz uczyć się 24/7. Godziny nauki nie są już problemem, to ty wyznaczasz odpowiednią porę do nauki. Po trzecie, uczysz się tego, czego aktualnie potrzebujesz. Nie musisz uczyć się tego, co inni. Swobodnie wybierasz materiały z klubowej biblioteki.
Brzmi jak coś dla ciebie? Jestem tego pewna.
Sprawdź klub włoskiego i dołącz do klubowiczów, którzy uczą się języka systematycznie, a co ważne, w praktyce.